O, witajcie nasi mali słuchacze. Dzisiaj przeczytamy sobie taką bardzo trudną i łatwą książkę do nauki czytania sylabowego. Emilka?
Sylaby 5.
A tutaj?
Zeze.
Albo zeze.
Zeze.
Ży to z kropeczką. A tutaj?
Sese.
Ok, jeszcze raz.
As, as. A, sa. Sa, sa.
Sa, sa. Pięknie. To są właśnie sylaby. Połączenie dwóch wyrazów. Teraz nie możesz mnie zapytać, literek. Nie możesz mnie zapytać, tak?
A, a, sa, sa, sa. Sa, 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 sa.
Dobrze. Następne?
Su. So, so, so.
A tutaj?
Su, su, su.
Pięknie. A tutaj?
Se. Se, se.
A tutaj?
Sy, sy, sy.
Brawo. Mija, chcesz pomóc?
So, sa, so. Su. So.
To też U. Chodź, kochanie, pomożesz, bo ty już umiesz tą książkę.
Se. S, y, sy.
Dziękuję.
Za. Za, za.
Emija, twoja część.
So, sa, su, su, se, sy.
Brawo. Teraz mamy za. A tutaj?
Zo, zo, zo.
A tutaj?
Zu, zu, zu.
Brawo. Przechodzimy do trudniejszych.
Ze, ze. Z, ze. Z, z, z.
Brawo.
Za, zo, z, zu, ze, zu.
Zu, dobrze. U otwarte, U zamknięte. Zu, zu.
Z.
Z. A teraz tutaj gotowa?
Za. Za, zo, z. Zu, zu, z.
A tutaj Mija?
Sa, su, su, se, z, zo.
So.
So, zo, zo.
Dobrze, a teraz Emilia.
As, asa, asa. Os, o, oso. U, s, u, usu.
Jak ona przeczyta?
N, I, N.
A to trudne. I.
I, S, I, isi.
I, s.
Is.
Za jak ona przeczyta?
S, E, S.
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 Y.
S, I,
Y, S.
S.
Y, S. Teraz tutaj.
E, Z. A, Z.
Izy.
Iz.
Izy.
Czytaj.
Iz, I, I, izy.
Iz.
Ozy, ozo. Aza. Aza. Uzy, u, uzu.
Aza, tak nazywała się moja psinka dawno temu.
Co?
Teraz Mija, proszę.
Miałaś psinkę.
Tak.
Miałaś.
Czytaj.
Jaka psinka?
Aza, asa, oso, usu, isy, ese, isy. I wszyscy ese, isy.
O, S. A tutaj?
Eze, asa, aza, ozo, izy, uzo, izy.
Dobrze, a teraz słuchajcie, teraz już zaczynamy trudności. Milia, ja muszę sprawdzić Emilię.
As. Os. Us. Is. Is. Es. Pas. P, A, S, Y, pasy. M, A, S, A, masa. L, A, S, Y, lasy. K, O, S, Y, kosy.
Jaki idzie?
Z, U, P, A, zupa. W, A, Z, łaza.
Jeszcze raz, jaka to literka?
W, W, A, Z, A, waza.
To nie. A tutaj?
W, O, W, A, O, Z, Y, wozy. Z, E, B, U, zebu.
Zebu, takie.
Zebu to chyba mały kosiak.
A, B, A, M, Adam. A,
D.
A,
A, D, A, M.
Adam. L, A, T, A, S, A, M, O, L, O, T, E, M.
O.
Samolotem.
Całe zdanie?
Adam lata samolotem. Ot, M, O, T, E, L, E. Ot.
T, U.
Tu, motyle, I, S, S, I, Isi.
O.
S, E, O.
Teraz Mija. Możesz czytać? Nie, możesz czytać, bo masz jakąś sekundę na to, żeby to przeczytać.
Adam lata samolotem, tu motyle i osy.
Milia, proszę ostatnie zdanie.
A, T, A, M, tam, D, O, M, E, I, L, A. A tam domy i las. P, O, D, L, A, S, M, lasem. L, E, S, I, S,
L, I, S, Y.
Lis, lisy, E, S, O, I, S, O, W, A, sowa.
I. S, O, W,
S, A, I, sowi, sowy.
Sowy. Pod lasem lisy i sowy. Mija twoja część.
Tam pod lasem lisy i sowy.
Dziękujemy. Jestem z Was dumna.